Dzisiaj na tapecie Stihl 230. W sumie były gdzieś wymieniane już uszczelniacze, bo widać, że to już nie jest oryginalny uszczelniacz. Chociaż w sumie nie, jest oryginalny jednak. Był wymieniany. Ten akurat nie z tej strony nie cieknie. Natomiast tutaj mamy większy problem, bo jest ten uszczelniacz lata. Jest wyrwany, o, lata luźno. I dopiero po rozebraniu się okaże, że czasami nie jest wytarte. I będzie wtedy zabawa. On sobie lata, można go kręcić. Kręci się. Ciężko mi tak na kamerze uchwycić. Ale o, kręci się. Także tak to wygląda na ten moment. No i mamy problem. Tu widzimy, jest wszystko wytarte. Z tej strony uszczelniacz mocno siedzi, a tu wszystko się świeci. Jest wytarte. Tak samo z tej strony. No i jest problem. Klej to tylko na chwilę pomoże. Uszczelniacz nie będzie tutaj dobrze siedział. Ajaj. Tu widać też już jest po tłoku, że jest. Tłok już jest troszkę zużyty. Podejrzewam, że pierścienie też już będą zużyte. A tak to wygląda pod tej prawej strony, strony sprzęgła. Także i na to wychodzi, że tutaj jeszcze ona nie miała żadnego remontu robionego. To są cały czas oryginalne uszczelniacze i łożyska i widać po silikonie, to jest oryginalny silikon. Czasem był w sumie czasem Stihl też dawał, kurde, jakiś czerwony, a tutaj jest biały. Chociaż możliwe, że coś mogło być robione, bo z białym też się spotkałem oryginalnie. No nic, będziemy dumać, co z tym fantem zrobić.